Chcemy zatrzymać się na chwilę w naszym reportażu nad postacią człowieka niezwykle zaangażowanego. czterdzieści lat posługi sołtysa wsi Brzeźno Wielkie na terenie gminy Starogard Gdański. Pani Krystyna Chełchowska pozwoliła nam dzisiaj zajrzeć do swojego domu. Powiem coś więcej. Tu za drzwiami tego pokoju jest bohater naszego reportażu. Bardzo cierpiący, bardzo schorowany. Już nie możemy z nim porozmawiać tak, jak by można było wcześniej, ale tym bardziej czujemy się zobligowani, aby chwilę opowiedzieć też ustami mieszkańców, szczególnie tej wsi, o człowieku, który prawie całe swoje życie poświęcił temu środowisku. Pani Krystyno, ten, ten pierwszy moment na chwilę, kiedy pierwszy raz został mąż, pan Tadeusz Chełchowski, sołtysem, jak pani to odebrała?
O, to jeszcze był bardzo młody i dziwiłam się, że ludzie go wybrali jako takiego młodego, nie? Był i no, lubił to. Od początku żył tym i udzielał, lubił się udzielać w wszystkich pracach społecznych. I to mu zostało tak, zleciało te czterdzieści lat do dzisiaj, że nie wiadomo kiedy. A te czterdzieści lat tak minęło i on chciał jeszcze dalej działać. Jeszcze teraz były w zeszłym roku nowe wybory i chciał jeszcze startować, bo miał jeszcze dużo planów, żeby zrobić, żeby naprawić niektóre rzeczy, które już molo na przykład już jest do zrobienia, było do remontu. I cały czas leżało mu to na żołądku, że on to jeszcze musi zrobić, ale widziałam, że już nie domaga, że pamięć nie taka, to poszłam i złożyłam rezygnację z sołtysa już, ale on nie wiedział jeszcze, nie wierzył w to, że on ma złożoną rezygnację. Cały czas mówił, że jeszcze ma do zrobienia ulicę Piaskową, położenie jumbów, naprawa mola, dach na Zielonej Świetlicy i nowo, nowe rzeczy jeszcze chciał wymyślać, robić, organizować różne spotkania.
No i teraz już jest nieświadomy, ale jeszcze ma przebłyski takie, że często prowadzi zebrania sobie tu w domu, opowiada na temat różny, co on by zrobił. No, normalnie jeszcze żyje tym, chociaż już jest taki nieświadomy, ale cały czas żyje tą funkcją.
On jest tak jak ja z zewnątrz, on, jego rodzina pochodzi z Kurpi. W latach zaraz po wojnie rodzice przesiedlili się na Mazury, tam niedaleko gdzie ja mieszkałem, koło Kętrzyna, koło, oni koło Bartoszyc. I tego wozili buraki, jak jego matka mówiła, do cukrowni w Kętrzynie. No ale tam są ciężkie ziemie w tym. Na, Kaszu, na Kujawach ziemie są piachy, jak to mówią, laski, piaski, karaski. No i tam było za ciężko uprawiać. Po drugie bali się, tam mówili miejscowi ludzie, że wrócą Niemcy i będzie to znów Niemcy. Więc on szukał miejsca, gdzie jest bezpiecznie, gdzie jest Polska. No i dotarł tu nie wiem jakim sposobem tutaj do Brzeźna, jego rodzice, jego rodzina cała, do Brzeźna. Mieli mało tych ziemi, parę hektarów w sumie, ale dzięki swojej sumiennej pracy rodziców jego, je, jego rodzeństwa dokupili ziemię od mego teścia na przykład. sześć hektarów ziemi dokupili pod Zdunami, to była dobra ziemia pszenna, buraczana i tam i te gospodarstwa się ładnie rozwijała. Także od to, co wyniósł z domu rodzinnego, te geny takie dobre, pracowite, on potem przekazał to na rzecz wioski swoją pracą, bo mało mu było roboty w gospodarstwie, która się ładnie rozwijało, to jeszcze się udzielał na całe tutaj wioskę i na okoliczne no, tereny, jakby powiedzieć, co nie?
Z panem Tadeuszem to się znamy od bardzo dawna, bo od momentu, jak oni kupili tu w, we wsi gospodarstwo i od tego czasu, wtedy to jeszcze byłem dzieckiem.
Jak pani właśnie jako żona od, środy, od, od, od środka, od, od życia prywatnego postrzegała pracę męża, jego zaangażowanie? To chyba było doświadczenie szczególne całego waszego życia.
Tak, to było, no dla mnie to było czasami ciężko, bo musiałam sama wykonywać, wiadomo jak to na rolnictwie, prace, które no, były dla mężczyzny, ale starałam się mu pomóc w tym i sama pomagałam, bo wiadomo jak to na gospodarstwie chowało się świnie, chowało się krowy, trzeba było iść na pole, były małe dzieci, ale wioski nigdy nie zaniedbywał i nikomu, kto przyszedł o coś prosić, nie odmówił pomocy.
Nasz nowy prezydent rzucił hasło y, zawsze za mną, a nie naprzód. I Edek właśnie cały czas stosował się do, do, do tego hasła. To już było od czterdziestu lat tutaj modne u nas w Brzeźnie. Po prostu świecił przykładem. Jeżeli chciał coś robić, no to wiadomo, że, że zawsze był pierwszy.
Yy, miały różne pomysły, tam myśmy go tych, tym, w czym mogliśmy, to go wspieraliśmy.
Tutaj popularnie Tadeusz Chełchowski nazywany był Edek, dlatego że rodzice nazwali go Edkiem, może miał drugie imię, nie wiem. I miejscowi starsi ludzie nazywali go Edkiem, co nie? I dla nas jest do tej pory Edkiem.
Jest człowiekiem, który swoją pracą wieloletnią udowodnił, że wszystko da się zrobić, jeżeli tylko chce się zrobić. Tak? Też ma tą taką umiejętną cechę, którą dzisiaj już niewielu ludzi ma tutaj na świecie, można powiedzieć, że potrafi zachęcić ludzi, skrzyknąć do różnego rodzaju działań. No i mamy tego wiele efektów, tak? Dzisiaj w, tutaj, szczególnie w Brzeźnie, widzimy, że ta wieś jest perełką Kociewia.
W tym czasie, kiedy razem pracowaliśmy, to była rzeczywiście ciężka, trudna praca dla wielu z nas, dla wszystkich pracowników i dla ludzi, którzy mieszkali z dala, gdzieś tu, w takim miejscu, w innym, gdzie tylko drobne dróżki były, nic innego nie było, ale razem potem okazało się, że można to zrobić.
Tak naprawdę na trwałe wpisał się w historię naszej miejscowości, bo to jest tak naprawdę pół wieku, to jest szmat czasu, który też odcisnął swoje piętno na tym, jak to na wieś dzisiaj wygląda.
Tak starał się robić cały czas, żeby ta wieś była piękna i wyglądała ładnie, a ja, wszyscy się cieszyliśmy, cała rodzina się cieszyła z tego, czasem pomagaliśmy mu w tych pracach, w podlewaniu kwiatków się jeździło, bo to były susze, trzeba było kwiatki podlewać, sadzić. No ale było zdrowie, to i chęć była do roboty.
Zarażał mieszkańców wioski swoimi pomysłami, które powodowały, że no, wioska się rozwijała, piękniała. Coraz więcej tego było fajnego. Ten stawek, ta okolica stawku, to wszystko jakby powiedzieć jego inicjatywa. Czy ten nawet sala, ta świetlica letnia, tam były piękne zabawy kiedyś. No, do białego rana zabawy były, ludzie się bawili. Teraz też to wraca, co nie? Ale to, co było, to było naprawdę no, jednoczące mieszkańców. Wszyscy byliśmy taką wielką, dużą rodziną, co nie? Gdzie tym naszym, jakby powiedzieć, nie ojcem, tylko bratem, można powiedzieć, był Edek Chełchowski, co nie?
Mamy bogatą infrastrukturę, mamy pomost, mamy staw, e, mamy zieloną świetlicę, z której bardzo często korzystamy, mamy strefę relaksu. Mm, cały czas w pamięci, żywej pamięci mieszkańców jest zwycięstwo w konkursie na Piękną Wieś Pomorską, które miało miejsce dziesięć lat temu. Także są to, to wszystkie takie mm, małe e, kamyczki, tak, które tutaj pan Tadeusz przez lata dokładał do naszego ogródka i, i ta wieś przez dzisiaj wygląda właśnie tak, dzięki ciężkiej pracy pana Tadeusza.
Pana Tadeusza Chełchowskiego poznałem ponad trzydzieści lat temu w gminie. Wtedy jako młody nauczyciel byłem członkiem Rady spoza gminy i myśmy razem zasiadali w tej komisji i obradowali. To była komisja edukacji i myśmy rozmawiali o sprawach związanych z edukacją w gminie.
Tak los nam pokierował naszą znajomością, że kilka lat później, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, zostałem dyrektorem szkoły w Brzeźnie Wielkim, gdzie pan Tadeusz był sołtysem, radnym do Rady Gminy, radnym powiatowym później.
Wspólnie organizowaliśmy wiele różnych imprez na terenie Brzeźna, Rywałdu, też przy parafii Klonówka. Tadeusza cechowało zawsze to, że w zasadzie było jedno pytanie, tak, i Tadeusz zawsze oferował pomoc, to swoje doświadczenie samorządowe, bardzo duże i bardzo dobre relacje z zewnątrz, tak, potrafił bardzo szybko naprowadzić nas jako, nas jako nowych i świeżych ludzi po prostu na te ścieżki, co jak można załatwić na zewnątrz, żeby te wszystkie wydarzenia, które przygotowywaliśmy, mogły mieć odpowiednią oprawę, tak, no i też przede wszystkim zapewnione finansowanie.
Praca sołtysa to jest czas, który się poświęca między różnymi innymi zajęciami właśnie na rzecz dobra wspólnego, na, na rzecz do, lokalnej społeczności. Pan Tadeusz, jak tak ludzi poznaje na nowo, jako nowy sołtys, cały czas wspominają właśnie o, o tym, jak pan Tadeusz pomagał im, jak załatwiał kruszywo na drogi, jak potrafił właśnie ludzi gdzieś jednoczyć i przecież te wszystkie wspaniałe rzeczy, pomost, zielona świetlica, to wszystko powstało dzięki inicjatywie pana Tadeusza, ale przy wsparciu mieszkańców. To był naprawdę bogaty czyn społeczny.
A jak opisałby pan wójt charakter pana Tadeusza Chełchowskiego, kiedy przybywał do urzędu, kiedy podejmował te starania na tyle inwestycji, które tu w Brzeźnie Wielkim dokonały się?
Tadeusz był wspaniałym człowiekiem, zawsze, od początku do końca. On wiedział wszystko, w jaki sposób robić, kiedy robić, z kim robić, kogo zawołać ze sobą razem. Szczególnie panie. Wiele razy spotykaliśmy się zawsze razem, w jednym roku, w drugim, w trzecim, czwartym, piątym. Także to był człowiek, który wiedział, o co generalnie w tym wszystkim chodzi. Wiedział, że może zrobić przy pomocy swoim własnym i w szczególności pozostałych wszystkich wiele dobrego i chyba to wiele dobrego zrobił.
Szkoła nasza była w trakcie transformacji z, ze szkoły czteroklasowej do sześcioklasowej i pan Tadeusz był tutaj takim przyjacielem, jest przyjacielem szkoły, który pomagał w załatwianiu bieżących spraw. Efektem tej współpracy było to, że pomógł w doprowadzeniu do kapitalnego remontu szkoły w dwa tysiące dziewiątym roku, że w trakcie budowy autostrady koordynował współpracę z firmą Skanska, która w poblis-, na pobliskim tutaj terenie budowała autostradę i nadmiar e, ziemi e, i ze sprzętem, który posiadała firma Skanska, żeśmy e, zagospodarowali siedlisko przy szkole na kompleks boisk. E, myśmy też wspólnie z panem Tadeuszem e, E, snuli wizję szkoły i e, wzbogacali ją wyposażenie, takie jak między innymi scena na, tutaj na boisku szkolnym. Pan Tadeusz również służył jako rolnik i ma, mający sprzęt rolniczy, swoim sprzętem, ciągnikiem rolniczym, przyczepą woził ziemię, woził e, e, nasze tutaj ławki czasami przewoził i inne rzeczy związane ze szkołą. No i uczestniczył aktywnie w uroczystościach szkolnych. Zawsze był i na rozpoczęciu roku szkolnego, i na zakończenie roku szkolnego składał nam życzenia, e, dziękował za współpracę. E, uważał, że szkoła jest ważnym elementem środowiska lokalnego i że z nauczycielami i z e, uczniami można wzbogacić życie wioski, wsi Brzeźno Wielkie.
To wspólna praca polegała no, na, na pomaganiu tu w, w ogóle w utrzymaniu wsi. To ja więcej pracowałem maszyną, bo, bo taką tu posiadałem. Starałem się jak potrzebował, żeby pomóc. I no, dużo, dużo rzeczy żeśmy tam w sumie wspólnie, znaczy może nie, nie my sami, ale jako cała wieś. A przede wszystkim to była inicjatywa sołtysa. On miał dobre pomysły, no i, i był konsekwentny w realizacji. Nie? To
Super, naprawdę wspaniały człowiek i, i, i bardzo dobrze tutaj. Yy, no nie, nie, nie oglądał się na nikogo, po prostu sam. Co mógł, wszystko robił sam, nie? A ewentualnie wtedy takie większe inwestycje, to myśmy mu tu pomagali. No z takich dużych inwestycji, z tego co pamiętam, to, to przede wszystkim wodociąg. Yy, no teraz yy, się śmieją z czynów społecznych, ale wtedy to było właśnie modne, nie? No znaczy modne, modne i potrzebne, bo to zawsze jednak było i, szyb, i szybciej, i taniej. Właśnie myśmy na, na tej zasadzie był robiony wodociąg, yy, telefon, telefony stacjonarne. Przedtem były u nas tylko dwa telefony w sklepie i w szkole, a myśmy po prostu też Edek skrzyknął tutaj nas, yy, kupiliśmy słupy, wkopaliśmy je i to mówię, to tak dosyć, dosyć szybko poszło, także już później żeśmy się cieszyli swoimi własnymi telefonami tutaj.
Społecznik więc z krwi i kości.
Z krwi i kości i to zostanie mu jeszcze do teraz jeszcze nawet, jeszcze żyje tym też.
Nawet kiedy choroba, cierpienie, ta świadomość już jest niepełna, nawet zaniki chwilami, to jeżeli wraca ona, to w tym pragnieniu służby rzeczywiście mogę to potwierdzić. Przed chwilą też byłem przy panu Tadeuszu. Pani Krystyno, no ogrom w waszym domu jest nagród, wyróżnień, które zdobył przez te lata mąż, czyli Był szanowany w środowisku, bo sam przecież na sołtysa dokonuje się wyboru, to nie, że on jest samozwańczy. Ludzie go ciągle wybierali, a więc potwierdzenie społeczne, chcieli go, widzieli w nim sołtysa, ale i od z władz samorządowych były też wyróżnienia i docenienie tej pracy.
Tak, z powiatu ma i dużo, no przecież osiągnięcie największe dla niego było zdobycie pierwszego miejsca w województwie, wieś piękna, czysta i gospodarna. To już największe wyróżnienie, bo mieliśmy już na szczeblach gminnych wyróżnienia i powiatowych, ale na wojewódzkich to już było takie uhoronowanie tego, tej całej pracy jego i bardzo się cieszył z tego.
Był gospodarzem nie tylko swego obejścia, ale był gospodarzem całej wioski. W sumie wszystkie pomysły, jakie tam były, on realizował, robił, kosił trawę, no nie musiał tego może, ale żywopłoty, no poświęcał się mocno dla wioski.
W Rywałdzie do dzisiaj, jak rozmawiam z mieszkańcami, to wspominają, że to właśnie Tadeusz był inicjatorem budowy chociażby chodnika od szkoły w kierunku sklepu, tak? I to były jego przede wszystkim działania. Ja już później jako radny gminy od roku dwa tysiące osiemnastego też współpracując z Tadeuszem miałem okazję zobaczyć, jak potrafi się angażować w te rzeczy takie związane z powiatem, tak? Bo też miał, miał okazję być radnym powiatowym przez ostatnią kadencję. Bardzo dużo włożył wysiłku i pomocy dla nas, żeby wybudować chodniki w Rywałdzie, te w kierunku, jak to się mówi kolokwialnie, makaronów, tak? Czyli ulicy Ekologicznej. Też wspólnie z innymi radnymi powiatowymi doprowadził do rozpoczęcia remontu drogi powiatowej w kierunku Stadniny. No, ta, ten remont ostatecznie zakończył się w tym roku, tak? Natomiast o tych zasługach wszystkich trzeba pamiętać, tak? Tadeusz po prostu to jest człowiek ikona.
Ten system, który tu prowadził kolega, prowadził też do tego, że i inni przyjeżdżali bardzo daleka i dookoła, i nawet z zewnątrz starali się do tego dostać i porozmawiać z nami i to też wychodziło pozytywnie.
Czyli taki aktywizujący też innych, tak?
Tak, tak jest, tak jest.
I koła gospodyń wiejskich, tak?
Tak jest. Tak, bardzo, bardzo prawda, że to jest prawda pełna, że ci ludzie naprawdę chcieli pracować. Zresztą widać tutaj na tym etapie też, że kiedyś tego nie było.
Jeszcze dopowiedzmy, bo wiem, że było jego radością bardzo te znaki wiary świętej w Brzeźnie Wielkim. Wymieńmy, na co szczegól, szczególną miłością dbał o ich odnowienie i co jest też jego osiągnięciem.
No to dużo postawił nowy krzyż, bo już był też do remontu.
Robił sam go, dłubał, tu robił, malował, żeby no, był, powstał nowy. No a koło kapliczki sam na kolanach układał kamienie, chciał, żeby taka grota powstała, nie? To układał te kamienie wszystkie na kolanach w cemencie, także no starał się wszędzie, żeby było ładnie, a nasza wioska duża jest, do, dużo ma tych różnych działek takich, żeby gminnych, że trzeba było wszędzie za, zagospodarować. Nie?
Oby tylko więcej było takich ludzi w przyszłości, tak, a tutaj też chciałbym skierować te podziękowania jeszcze raz, tak, dla Tadeusza, dla jego rodziny za te wszystkie lata wspólnej pracy. No, my idziemy dalej, tak, mamy jakieś zadania, które Tadeusz nam wyznaczył, tak.
Panu Bogu dziękujemy, że taki człowiek stanął na drogach życia wielu ludzi przez te ponad czterdzieści lat w Brzeźnie Wielkim i w parafii Klonówka, i w gminie Starogard Gdańskiej, i w powiecie starogardzkim. I dziękujemy też pani, no bo cały czas pani mężowi towarzyszyła, jak sama wspomniała pani, nieraz wykonując pewne rzeczy domowe za niego, ale chciało się, tak?
Chciało się, organizowaliśmy zabawy, festyny, zabawy, do rana się tańczyło, później szło się do roboty, do pracy takiej wiejskiej, ale wszystko się chciało.
Dla mnie, jako nowego sołtysa, który gdzieś jest na, dopiero na początku tej takiej drogi e, społecznej, samorządowej, pan Tadeusz jest takim naprawdę drogowskazem, e, osobą, z której chciałbym czerpać jak największej, jak najwięcej z jego bogatego doświadczenia, dorobku. Jest to na pewno taki e, azymut, kierunkowskaz, w którym warto zawsze podążać.
No to jest taka osobowość, to jest dobry sąsiad.
Na wiosce było go zawsze pełno.
Pan Tadeusz Chełchowski zapisał się dobrze.
Jak zawsze. Pan Tadeusz Chełchowski był zawsze wspaniałym człowiekiem.
Bardzo dziękuję i też pani za te czterdzieści lat. Bóg zapłać.
No i Bóg zapłać księdzu.
Zawsze było dobrze.